And you know the person you're living with who just thinks of themselves as selfish, it's a terrible relationship to be in.
Wszyscy, którzy kiedykolwiek byli w związku, wiedzą, że jeśli osoba, z którą żyjesz, myśli tylko o sobie, to jest to bardzo samolubne.
You just give, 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 and just take, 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 take.
Straszne być w związku, w którym ciągle dajesz, a druga osoba tylko bierze.
And you get burnt out after a while.
W końcu się wypalisz.
Just even in social service, it's not just about giving.
Podobnie w pracy społecznej nie chodzi tylko o dawanie.
It's not about taking.
Nie chodzi też o branie.
So it's not about just thinking of your partner, it's not just thinking of yourself.
Nie chodzi o myślenie tylko o swoim partnerze albo o swojej partnerce, ani też tylko o sobie.
It's a beautiful third option, which people miss in a marriage.
Istnieje cudowna trzecia opcja, którą często się pomija.
That's never you're married man, married woman, never think of yourself first, never think of your partner.
Zamiast myśleć tylko o sobie albo tylko o drugiej osobie, pomyśl o was razem.
From now on, only think of us. Just, US, us, together. And they get it straight away.
Ludzie chwytają to w lot.
Ah, yeah, we're in this life together.
No tak, jesteśmy w tym razem.
Doesn't matter, who's the boss and who's the worker.
Nieważne, kto zarządza, a kto pracuje. Ja pracuję w ten weekend.
Doesn't matter, I'm a senior monk here, Venerable Rado is supposed to be looking after me.
Jestem starszym mnichem, a czcigodny Rado się mną opiekuje.
I often joke that I usually end up looking after my attendants.
Czasem sobie żartuję, że zwykle, koniec końców, to ja opiekuję się moim opiekunem.
<laughs> It's true, isn't it?
Nie jest tak?
But anyhow, it's not about me looking after someone else or someone else looking after me.
To nie ja mam się kimś opiekować albo ktoś mną.
We look after one another.
Chodzi o to, że mamy opiekować się sobą nawzajem.
We look after us. Even our Buddhist Society in Western Australia, yeah, I'm the spiritual director, and even so, sometimes people call me spiritual dictator.
Tak samo w naszym buddyjskim Stowarzyszeniu Zachodniej Australii. Ja jestem opiekunem duchowym i czasem nawet mnie tak nazywają.
<laughs> Chin is our president.
Ona jest naszą prezydentką. Poza tym mamy jeszcze kilku członków komitetu oraz wielu innych pracowników.
And we got a few other committee members around here, so on etc. But it's all about us.
Jesteśmy w tym razem. To jedyny sposób na przeżycie.
The only way you can actually survive is actually working together.
Pracujemy jako wspólnota i przez ten pryzmat na siebie patrzymy.
Just have that perception. It's not what I need, it's not what I can give.
Nie chodzi o moje potrzeby czy to, co mogę dać, ale o to, czego my potrzebujemy i co my możemy dać.
It's just what we need, what we can give. Something, a third option. That's very powerful.
To jest ta trzecia wartościowa opcja.
And it's wonderful if we could possibly do that in places like social services or in our hospitals.
Byłoby cudownie, gdybyśmy mogli to zastosować w opiece społecznej czy w szpitalach.
It's not about the doctors being superior than the patients.
Lekarze i lekarki nie stoją w hierarchii ponad pacjentami i pacjentkami, ale są w tym razem z nimi.
They're in this together. There's few people who have illnesses. Some people have got some knowledge, but even the doctors, you feel that illness.
Niektórzy są chorzy, inni mają pewną wiedzę medyczną.
You have empathy.
Lekarze i lekarki mający empatię czują tę chorobę i próbują jej zaradzić.
We're in this together. How can we do something to make this less of a problem?
Są w tym wszyscy razem.
And in social services, one of the biggest problems there and is because people always try to cure the problem.
W pracy socjalnej największym problemem jest to, że ludzie chcą rozwiązać problem.
It's a big mistake.
To błąd.
COVID, trying to find the solution, cure it.
Weźmy dla przykładu COVID. Próby znalezienia rozwiązania. Leczenie, szczepionki, lockdown.
Injections,